Cześć kochani, dzisiaj teoretycznie prosty temat i prawie każdemu nam znany, bo chciałabym przyjrzeć się zazdrości w jeździectwie. Natomiast jak się domyślacie, nie jest to temat do rozwiązania w kwestii koni. Wielokrotnie spotykałam się z sytuacją, że jeździec jest zazdrosny na przykład o konia i to zarówno w szkółce, gdy na ukochanym koniu jeździ inna osoba, ale także w przypadku, kiedy koń sportowy zmienia jeźdźca i tak dalej. Ostatnio byłam świadkiem sytuacji, w której obecny jeździec konia popłakał się, bo inna osoba na tym koniu jeździła. Oczywiście jeźdźcy dodają do tego filozofię, że na przykład żal im tego konia, że tyle włożyli w niego pracy, a ktoś to zepsuł, że ten koń długi czas nie ufał ludziom i wreszcie zaufał, a ktoś to zdewastował i tak dalej. Jest tym oczywiście coś, bo przyzwyczajamy się do zwierzaka i chcemy dla niego jak najlepiej. Ale czy tylko takie uczucie smutku się w nas pojawia? Zazwyczaj w takiej sytuacji pojawiają się bardzo, bardzo silne emocje. Ta opisywana przeze mnie osoba się popłakała, co znaczy, że to było dla niej trudne, emocjonujące przeżycie. I to jest jedna z takich sytuacji, które psychologicznie można podporządkować pod tak zwany trigger. To są takie wyzwalacze emocjonalne, które właśnie cechują się takim dużym napływem silnych emocji i zazwyczaj mają swoje podłoże w dzieciństwie. Czyli kiedyś jako dzieci braliśmy udział w jakiejś sytuacji, gdzie na przykład zostaliśmy niesprawiedliwie potraktowani. Albo na przykład ktoś zrobił coś wbrew naszej woli. I wtedy pojawiły się takie emocje jak zazdrość właśnie. I w momencie, kiedy te emocje nie są przepracowane, to one wracają właśnie w takich zdarzeniach, jak na przykład to, że ktoś jeździ na tym twoim koniu. I tak naprawdę my wypieramy to, tłumaczymy, że to o coś innego chodzi, ale w gruncie rzeczy właśnie chodzi o to. Jak sobie z tym radzić? W takiej sytuacji musimy zastanowić się przede wszystkim nad tą emocją, pobyć z nią i przede wszystkim przypomnieć sobie, w jakiej sytuacji w przeszłości ja się tak czułam, co sprawiło, że ja się tak czułam. I my tak naprawdę nie musimy w ogóle wiedzieć, że jest to zazdrość, okej? Po prostu jakby chodzi o to, że jeśli jakaś rzecz wywołała w nas tak silne emocje, po prostu mamy zastanowić się, kiedy ostatnio my tak się czuliśmy. I nagle się okazuje, że właśnie na przykład czuliśmy to w sytuacji, gdy nasza młodsza siostra coś zrobiła złego, a my dostawaliśmy za to naganę. Albo jakieś inne. Może być multum tych sytuacji. Ważne jest to, żebyście wiedzieli, że te emocje nie biorą się znikąd i przede wszystkim można je kontrolować, można nad nimi pracować.
To jest rzecz całkowicie normalna, że my przyzwyczajamy się do konia, z którym pracujemy, że mamy jakiegoś swojego pupila, że angażujemy się w robotę, którą robimy. I jeśli faktycznie ktoś ją psuje, to jest nam przykro, jakby to jest jak najbardziej okej. Ale te triggery są takim świetnym drogowskazem, świetnym takim wyzwalaczem do tego, żeby nauczyć się z tymi swoimi emocjami pracować. Bo bardzo często reagujemy w sposób po prostu taki nieadekwatny do danej sytuacji. Jeśli podejmujesz się wykonywania usługi i pracujesz z danym koniem, który nie jest twój, a później, kiedy ten koń trafia w ręce innej osoby, ty reagujesz tak silnie emocjonalnie, to znaczy, że jest tobie coś do przepracowania. Że to nie jest tylko kwestia tego, że zależy ci na dobru tego konia. Jest to prawdopodobnie taka zazdrość, nad którą warto popracować. I ta zazdrość objawia się różnymi rzeczami. Przede wszystkim jest to takie poczucie lęku lub podejrzenia, że możemy coś stracić. Czyli mamy coś swojego, w tym wypadku konia, w którego angażujemy się w jakiś sposób i nagle zagraża nam, że możemy go stracić, że inna osoba może mieć to, co my chcemy mieć. Ok? Druga sprawa to jest takie poczucie bycia gorszym. No bo z jednej strony czujemy, że nasze metody są lepsze, ale z drugiej jednak ta osoba siedzi na tym koniu i udaje się coś robić. Być może robi to według ciebie źle, choć jeśli to nie jest twój koń, to niestety nie jest to w ogóle kwestia do oceny dla ciebie, bo według właściciela metody tej drugiej osoby mogą być na przykład lepsze. Więc to tylko w naszym mniemaniu ten koń lepiej chodzi pod nami. My możemy to wiedzieć, my możemy być tego pewni, ale jednak pojawia się taki lęk, nie? Takie poczucie, że tej drugiej osobie idzie całkiem nieźle i możliwe, że jesteśmy gorsi. To też jakby jest kwestia naszego poczucia wartości, ale to jest temat na osobny podcast. No i trzecia sprawa to jest taka nienawiść do tej drugiej osoby, do tej konkurentki czy konkurenta. I ona się już zaczyna u niektórych dzieci nawet na etapie właśnie takiego wczesnego dzieciństwa, gdzie dziecko jest cały czas z matką i nagle pojawia się inna osoba, która tą matkę odciąga, na przykład partner, nie? Są takie sytuacje. No i tu jest tak samo, dochodzi do takiej relacji trójkowej, gdzie zawsze byłam ja i koń, a teraz dochodzi trzecia osoba, ona wchodzi między nas, między tego konia a mnie.
To może wydawać się śmieszne, bo wielu ludzi nie zagląda w siebie i będzie stale zapewniać, że chodzi jedynie właśnie o ten dobrostan konia, że chce uratować go przed jakimś katem, który się pojawia i tak dalej, że no, ten koń został naprawiony, a teraz znowu zepsuty. Ale tak naprawdę warto zastanowić się, co ja naprawdę czuję w tej chwili, żeby wykorzystać tą sytuację z jeździectwa na całe swoje życie. Jaka naprawdę się pojawia we mnie emocja, kiedy ktoś inny siedzi na moim koniu. Jeśli przyznasz się sam przed sobą, że jest to znane ci uczucie, że to właśnie jest ta zazdrość i pomyślisz, kiedy czułeś coś takiego, to będzie ci łatwiej ten temat przepracować, będzie ci łatwiej w przyszłości nad tymi emocjami panować. Jak pracować nad tymi triggerami, to jest bardzo, bardzo szeroki temat. Jak będziecie chcieli, niedługo pojawi się na mojej drugiej playliście, tej o narcyzach, więc będziecie sobie mogli zajrzeć w to. Natomiast no my dzisiaj jakby przypatrujemy się w ogóle tematowi zazdrości po prostu w jeździectwie, nie? Jeszcze taka sprawa, że pamiętajcie o tym, że jeśli wyświadczacie przysługę, jaką jest właśnie zajmowanie się w jakiś sposób czyimś koniem, to nie jest wasz koń. Właściciel ma prawo zrobić z nim wszystko, ma także prawo nie akceptować waszych metod lub po prostu zaufać innej osobie. Jeśli jesteś jeźdźcem, który bierze pod uwagę biomechanikę i tak dalej, a ta druga osoba na przykład jest w twoim mniemaniu takim końskim sadystą, o którym ja też mówiłam, to nie znaczy, że według właściciela tak właśnie jest. Tak samo jeśli jesteś jeźdźcem w szkółce, ten koń pracuje na siebie, ucząc różnych jeźdźców. I musisz przywyknąć niestety do tego, że będą pracować na nim inne osoby. I na koniec powiem i tak zapewnię Was, że taka delikatna zazdrość jest bardzo ważnym uczuciem w życiu każdego człowieka. I ona jest wręcz zdrowa, tak samo jak uczucie smutku, uczucie żalu, gniewu i tak dalej. Jest emocją wręcz bardzo potrzebną. Robi się jednak toksyczna, kiedy zaczyna panować, dominować nad twoim życiem. Czyli na przykład sprawia, że te emocje biorą górę i nie możesz nad nimi zapanować. To tyle w naszym krótkim temacie zazdrości. Jeśli coś jeszcze przychodzi Wam do głowy, koniecznie piszcie w komentarzach. I buziaki.